Jest coś w niektórych kobietach, co porusza serce mężczyzny, mimo że nie wypowiadają ani słowa. Nie musi krzyczeć, wymagać ani gonić. Czasem po prostu milczy, a mimo to on czuje ją bardziej niż jakąkolwiek inną, jakby towarzyszyła jej niewidzialna energia. Obecność, która mówi, nie wydając dźwięku. Carl Jung wierzył, że ten typ kobiety ma dostęp do czegoś głębszego, psychicznego wpływu, który nie pochodzi z zewnętrza ani z zachowania, ale z miejsca, o którym wielu zapomniało, centrum jej własnej duszy. Taka kobieta nie wchodzi do pomieszczenia, by coś udowodnić. Po prostu przychodzi i zostaje zauważona, nie ze względu na strój czy słowa, lecz z powodu spokoju, który ją wypełnia. CichaSiła przyciągania, która się nie zapowiada, lecz łagodnie przenika. To tak, jakby temperatura w pomieszczeniu wokół niej się zmieniała. Jej milczenie nie jest niewygodne. To milczenie, które uspokaja, oczyszcza i daje przestrzeń do oddychania. Nawet ci, którzy nigdy wcześniej nie doświadczyli takiej obecności, coś czują, choć nie potrafią tego wyjaśnić. Może już coś takiego przeżyłaś. Mężczyzna, który wydawał się zdystansowany, racjonalny, chłodny, nagle zaczyna cię szukać, mimo że nic nie powiedziałaś. Staje się niespokojny, zagubiony, niemal opętany. Zastanawiasz się, ale przecież nic nie zrobiłam. I właśnie w tym tkwi sekret. Istnieje siła, która nie potrzebuje hałasu. Wibracja, która nie błaga o miłość, lecz działa jak pradawne wezwanie. Jung nazywał to symbolicznym efektem obecności. Tu nie chodzi o to, co robisz, lecz kim jesteś, gdy jesteś w pokoju ze sobą samą. Ta kobieta, która doprowadza go do szaleństwa nawet milcząc, niczego nie próbuje. Nie kieruje się poradami, zasadami ani strategiami. Po prostu jest, tak jak niewiele osób potrafi być. Nie chce nikogo przekonywać, niczego udowadniać. I właśnie dlatego staje się niezapomniana. Męska nieświadomość przyciągana jest nie tylko przez gesty czy słowa, lecz przez to, co wymyka się spod kontroli, przez tajemnicę, niewytłumaczoną nieobecność, spokój, który z niej emanuje, przez spojrzenie, które sięga głębiej niż powierzchnia. Jej spojrzenie nie ocenia, nie chce się podobać, nie narzuca się, lecz przenika. To dezorientuje, bo wielu mężczyzn jest przyzwyczajonych do kobiet, które się tłumaczą, dostosowują, boją się być źle zrozumiane. Gdy spotykają kobietę, która po prostu jest, bez lęku przed niezrozumieniem, coś w ich wnętrzu zaczyna się poruszać. To tak, jakby ego znikało na moment. W tej małej przestrzeni ciszy zaczyna mówić nieświadomość. Ale jak ta kobieta doszła do tego punktu? Jak nauczyła się nie walczyć o miłość, lecz być odczuwaną? Cisza, która przyciąga, to nie pustka, lecz powstrzymywana intensywność. Dusza, która nie musi się tłumaczyć, bo już siebie zaakceptowała. Kobieta, która wiele razy słyszała, jesteś za bardzo, I zrozumiała, że to za dużo było jedynie lękiem innych przed jej pełnią. Zamiast się kurczyć, rozkwitła. Zamiast milczeć, by się dopasować, milczała, by się rozwinąć. Tak zaczyna się przemiana, bo uświadamia sobie, że prawdziwa siła nie tkwi w byciu zauważoną, lecz w byciu odczuwaną. Nie w uznaniu słowami, lecz w pozostaniu w pamięci bez powodu. Kobieta, która dotyka mężczyznę nawet w milczeniu, to ta, która nauczyła się żyć w swojej ciszy. Pokonała burzę w sobie bez ucieczki od siebie. Spojrzała w lustro papołę i została. Została, by się odbudować. Została, by się odrodzić. Dlatego jej obecność niesie słodki ciężar. Ciężar całej duszy. Gdy kobieta przestaje się formować, by się podobać i zaczyna żyć swoją najgłębszą prawdą, zmienia się sposób, w jaki jest postrzegana. Nawet jeśli nie mówi, nawet jeśli wydaje się odległa, jej pole emocjonalne staje się magnetyczne. Mężczyzna zaczyna tęsknić za czymś, czego nigdy naprawdę nie miał, za jej najautentyczniejszą wersją. Może była u jego boku miesiącami lub latami, ale dopiero w jej milczeniu rozumie. Nigdy jej naprawdę nie znałem. To początek przebudzenia w jego nieświadomości. Nie rozumie tego głową, czuje to ciałem. To, co stracił, to, czego nie dostrzegł, to, czego nigdy nie docenił. Tej energii nie da się udawać, jest wynikiem wewnętrznego powrotu, powolnego, głębokiego uzdrowienia. Kogoś, kto przestał się pomniejszać, by pasować do miejsc, które nigdy nie były dla niego przeznaczone. To moment, w którym daje swojej ciszy wartość, jaką kiedyś dawała aprobacie innych. I ta cisza staje się obecnością, nie byle jaką, ale taką, którą czuć nawet z daleka, która nie musi być głośna, by działać. Może teraz pytasz, jak mogę dojść do tego punktu? Jak stać się tą kobietą, która pozostawia ślad nawet w ciszy? Odpowiedź tkwi mniej w działaniu, a bardziej w byciu. To droga ponownego połączenia się z samą sobą. Nic, co można udawać lub kopiować, to stan, który się budzi. Kobieta, która milczy i mimo to pozostaje odczuwalna, to ta, która nauczyła się ufać temu, co nosi w sobie. Już nie walczy o to, by być wysłuchaną, bo wie, że jej wibracja mówi przed każdym słowem. Wie, że prawdziwej miłości się nie błaga, ona się czuje. Że szacunek się nie wymusza, on się odbija. Ta autentyczna obecność staje się niewidzialnym światłem dla tych, którzy potrafią patrzeć głębiej, dlatego się nie spieszy, nie wymusza więzi, nie szuka szybkich odpowiedzi. Ufa życiu, czasowi, energii, którą emanuje. I to właśnie to ciche zaufanie go niepokoi. Bo mężczyzna, który kiedyś rozkwitał w grze, teraz stoi naprzeciw kobiety, która nie gra, nie rywalizuje.
która po prostu jest całością. I to go rozbraja, bo czuje, że broń, która kiedyś działała, wyćwiczony flirt, zmienna uwaga, puste obietnice, już nie działa. Nic z tego nie działa, bo ona nie żyje pragnieniem bycia wybraną, wybrała siebie. A gdy kobieta naprawdę wybiera siebie, wszystko wokół niej się zmienia, staje się bezpiecznym miejscem, ale nie dla każdego, tylko dla tych, którzy są gotowi spotkać ją na tej samej głębokości. Kobieta, która pozostaje odczuwalna nawet w milczeniu, nosi w sobie prawdę, którą niewielu potrafi unieść. Nauczyła się słuchać siebie. I to zmienia wszystko, bo gdy wielu daje się ponieść hałasowi zewnętrznego świata, wiadomościom, mediom społecznościowym, szybkim odpowiedziom, ona pozwoliła sobie zwolnić. Połączyła się z najbardziej delikatnymi częściami swojego wnętrza, z tymi, których nikt nie widzi, które nie pasują do selfie ani do żadnego schematu. Podjęła decyzję. Zamiast krzyczeć, by być zauważoną, szepcze do siebie. I w tym cichym procesie odnalazła głos, który już nie zależy od innych. Głos, który nie znika, gdy ktoś odchodzi, który nie drży, gdy ktoś milczy, bo teraz sama jest swoją towarzyszką. Ta emocjonalna samowystarczalność zmienia wszystko wokół niej. Mężczyzna to czuje. Czuje, że nie stoi przed kobietą, która go potrzebuje, by istnieć, lecz przed taką, która mogłaby go wybrać, nawet jeśli go nie potrzebuje. I to właśnie rozbraja, kończy grę, przekręca klucz. CarlJung mówił, że prawdziwa siła wpływu nie pochodzi z wysiłku, ale z integralności. Ta kobieta jest w zgodzie ze swoimi uczuciami. Nie ukrywa tego, co czuje, ale też nie dramatyzuje, by zostać zauważoną. Nauczyła się głęboko oddychać i zrozumiała, że nie trzeba się spieszyć, by się usprawiedliwiać, że miłość nie potrzebuje pośpiechu, a ten, kto naprawdę chce ją poznać, musi zanurkować głęboko. Bo ona już nie żyje na powierzchni. Nie oddaje się przy pierwszym ładnym geście, nie daje się zwieść słodkim słowom, bo żyła wystarczająco długo, by wiedzieć, że dusze rozpoznają się w ciszy, a nie w teatrze. Kobieta, która doprowadza go do szaleństwa bez słowa, to ta, która spojrzała prosto w swój ból, która nie boi się samotności, która nie błaga o uwagę, bo znalazła w sobie coś cenniejszego niż przelotny romans – spokój. A ten spokój, jeśli jest prawdziwy, odczuwają nawet ci, którzy nigdy go nie zaznali. Mężczyzna, bez względu na to, jak bardzo jest racjonalny, zdystansowany czy zagubiony, to wyczuwa. Nie potrafi tego nazwać, ale coś w jego wnętrzu się porusza, jakby głos w środku mówił: przy niej nie muszę udawać, ale też Ale też nie mogę jej okłamywać. To CichaSiła świadomej kobiety. Nie robi hałasu, ale nikt nie zapomina o jej obecności, a kiedy odchodzi, zabiera ze sobą coś, czego nie da się odzyskać. Dostęp do miejsca spokoju, które mu ofiarowała. I choćby nie wiem, jak próbował to zastąpić, odwracać uwagę, unikać, zawsze będzie to pamiętał. Nie to, co powiedziała, lecz to, jak się przy niej czuł. Bo o to właśnie chodzi. O to, co zostaje, gdy wszystko inne milknie. Jeśli to teraz słyszysz, być może sama jesteś w fazie ciszy. Może przestałaś pisać, przestałaś naciskać, przestałaś gonić i zastanawiasz się, czy on to zauważył, czy to czuje. I mówię ci z pełną szczerością, on to czuje. Może się do tego nie przyznaje, może próbuje to zignorować, ale czuje. Bo cisza kobiety, która znów połączyła się ze swoją wartością, nie jest zwykłą pustką, ta jest lustrem. Lustrem, które pokazuje mu, co stracił, czego nie potrafił docenić, czego może już nigdy nie odnaleźć. A jednak ta kobieta nie czeka na żal. Nie żyje nadzieją na powrót. Idzie dalej. Może z bólem, czasem z tęsknotą, ale z podniesioną głową i spokojnym sercem. Bo jej miłość do samej siebie stała się większa niż jakakolwiek niezadowalająca odpowiedź. Ta decyzja, by już nie błagać, czyni ją tak niezwykłą. To nie duma każe jej milczeć, lecz świadomość. To nie chłód każe jej się wycofać, lecz uczucie. Zdecydowała, że nie będzie już ranić siebie, próbując dotrzeć do tych, którzy nie mają wystarczającej głębi, by ją przyjąć. I dlatego zostawia po sobie ślady, nawet w ciszy, ślady obecności, prawdy, kobiecości, której nie da się kupić, rozumiesz? Ta kobieta nie chce być nieodparta. Po prostu szanuje swój czas i ten szacunek do samej siebie tworzy magnetyzm. To, co wielu nazywa tajemniczą energią, to nic innego jak kobieta, która kocha siebie na tyle, by nie pojawiać się tam, gdzie nie jest mile widziana. A kiedy ta kobieta kocha, nie robi tego lekkomyślnie, oddaje całe swoje serce, ale jeśli nie ma wzajemności, wycofuje swoją energię z tą samą godnością, z jaką ją ofiarowała. Bez dramatu, bez zemsty, po prostu z pogodą ducha. I mężczyzna to czuje. Czuje, gdy się wycofuje, czuje, gdy znika, czuje, gdy już nie czeka. Bo jej cisza nie jest mściwa, jest święta. A gdy świętość odchodzi, zostawia pustkę. Nie byle jaką pustkę, ale taką, która rozbrzmiewa, która niepokoi, która nigdy nie zostaje wypełniona nawet wśród innych głosów. Jeśli dotarłaś aż tutaj, część ciebie żyje, przebudziła się, jest w drodze do domu. I chcę cię z całego serca o coś poprosić. Podziel się w komentarzach jednym słowem, które opisuje ten moment dla ciebie.
Może powrót, przebudzenie, spokój albo cokolwiek innego. A jeśli czujesz, że ten film dotknął cię głęboko, zasubskrybuj kanał. Nie jako automatyczny odruch, ale jako rytuał połączenia. Każde słowo tutaj zostało napisane z intencją. A jeśli to poczułaś, to znaczy, że jesteś częścią tego miejsca. To przestrzeń jak objęcie, miejsce, by przypomnieć ci, że nie jesteś sama, że istnieje niewidzialna sieć kobiet, które się budzą, czują i przeżywają ten sam proces. Razem zmieniamy nie tylko relacje, zmieniamy Boga, zmieniamy świat. Dziękuję, że tu jesteś, naprawdę. Kobieta, która nauczyła się milczeć we właściwym momencie, nie ukrywa się. Ona się chroni. Jest ogromna różnica między milczeniem ze strachu a milczeniem z dojrzałości. A kiedy to milczenie rodzi się z dojrzałości, staje się uzdrawiające, staje się siłą. Bo zamiast reagować na to, co ją boli, wycofuje się, by spojrzeć na to, co jeszcze czuje. To nie chłód, lecz emocjonalna świadomość. A ta świadomość zmienia wszystko. CarlJung powiedział, że każda zmiana zaczyna się od dyskomfortu, wewnętrznego niepokoju, który cicho szepcze: już tu nie należysz. Właśnie to czują wiele kobiet, zanim zaczną się zmieniać, zanim zamilkną, zanim przestaną gonić, zanim wycofają się w ciszy. To nie duma, to nie taktyka. To ciało mówi im, że czas spojrzeć do wewnątrz. A kiedy za tym wezwaniem podążają, coś się w nich przestawia. W tej ciszy zaczynają słyszeć to, co wcześniej pomijały. Codzienne małe akty zdrady samej siebie. Te tak, które znaczyły tara nie, te uściski, które dawały, nie otrzymując żadnego z powrotem, te plany, które snuły samotnie, te obietnice, które przyjmowały ze strachu przed stratą, to wszystko ukazuje się w lustrze ich świadomości. I choć to trudne, jest wyzwalające. Bo kiedy jasno widzą, gdzie siebie opuściły, zaczynają się na nowo łączyć ze sobą. Tam rodzi się ich obecność. Obecność, która nie potrzebuje wyjaśnień, która nie musi się podobać, która po prostu istnieje w pełni i stabilnie, zostawiając ślady. Kobieta, która uosabia tę obecność, nie musi mówić, co czuje, bo jej energia mówi za nią. Nie musi usprawiedliwiać swojej nieobecności, bo echo tego, co było, wystarcza, by je odczuć. Nie musi prosić, by zostać zapamiętaną, bo jej nieobecność mówi wystarczająco głośno, by nigdy nie zostać zapomnianą. Mężczyźni to zauważają. Nawet ci, którzy wydają się najbardziej racjonalni. Nawet ci, którzy twierdzą, że to dla nich nic nie znaczy. Ich podświadomość wyczuwa, kiedy kobieta się zmienia, kiedy milknie z miłości do siebie, kiedy przestaje się tłumaczyć, kiedy nie reaguje już na stare schematy. W tym momencie coś się w nich łamie, bo tracą władzę, którą myśleli, że mają i nie wiedzą, jak sobie z tym poradzić.
Wielu będzie próbowało wrócić, ale nie z prawdziwej skruchy, lecz dlatego, że jej milczenie ich niepokoi, to uczucie, że stracili coś cennego, nie wiedząc dokładnie co. I tu tkwi trudność. Kobieta, która zamilkła z miłości do siebie, musi uważać, by nie wpaść w pułapkę przetworzonej czułości. Jej milczenie nie może stać się pułapką. Musi pozostać święte. I to jest największe wyzwanie. Pozostać niezłomną nawet w obliczu pustych przeprosin, powtarzanych obietnic i tęsknoty, która nie przynosi zmiany. Teraz ma nowe zadanie. Być strażniczką własnego spokoju. Chronić to, co odbudowała w sobie. Nie jak mur, ale jak ogród, miejsce, które wita tych, którzy przychodzą z prawdą, ale nie otwiera już bram tym, którzy wracają tylko z przyzwyczajenia. To zmienia jej sposób kochania, to się teraz kocha. Nie tracąc siebie, nie wymazując się, nie błagając. Kobieta, która doprowadza go do szaleństwa nawet milczeniem, to ta, która nie szuka już swojej wartości w działaniach innych. Już ją rozpoznała, zintegrowała, ciszocacji i dzieli się nią tylko wtedy, gdy sama tego chce. A jeśli nie, to też jest w porządku, bo zrozumiała, że nie ma pośpiechu, by zostać wybraną. Kiedy wybrała siebie, wszystko inne straciło na znaczeniu. Już nie biegnie pod prąd czasu, idzie z nim. Ten sposób życia jest rewolucyjny, ponieważ przeczy wszystkiemu, czego ją uczono. Powiedziano jej, że kobiety muszą się nieustannie poświęcać, być wyrozumiałe, oddawać się dla miłości. Ale ona przerwała ten cykl. Teraz wybiera miłość, która ją obejmuje, szanuje, słucha, nawet w ciszy. I najpiękniejsze w tym jest to, poprzez to, co robi, inspiruje nie tylko mężczyzn, ale też cały otaczający ją świat. Inne kobiety zaczynają dostrzegać, że można być silną, nie twardniejąc, być łagodną, nie poddając się, kochać, nie porzucając siebie. Jung wierzył, że prawdziwa kobieca siła ma moc uzdrawiania, że kiedy kobieta znów łączy się ze swoją duszą, zaczyna uzdrawiać wszystkich wokół nie przez wysiłek, ale przez samą obecność. I dokładnie to robi ta kobieta. Wchodzi do pomieszczenia w ciszy, a atmosfera się zmienia. Nie przez magię, ale dlatego, że jej energia oczyszcza, jej prawda porządkuje, jej spokój przełamuje chaos. Staje się żywym przykładem tego, co znaczy być przebudzonym. I nawet jeśli niewielu to rozumie, nie potrzebuje już zewnętrznego potwierdzenia. Nie żyje już dla pozorów, ale dla czegoś większego. Szacunku do samej siebie, miłości własnej, integralności w swoich uczuciach. I taka kobieta zostawia ślady, rzadkie, subtelne, ale wieczne. Niewielu rozumie, że kobieta, która nauczyła się milczeć, nauczyła się też kochać inaczej, czystszą, pełniejszą, prawdziwszą miłością. Bo nie kocha z potrzeby czy strachu przed samotnością, ale z wyboru, z obecności, z wolności. Ta niezwykła, tak żywa forma miłości przeraża tych, którzy nigdy czegoś takiego nie doświadczyli. Nie kieruje się już impulsami, Obserwuje, czuje, najpierw słucha siebie. I jeśli coś w jej ciele mówi nie, szanuje to, nawet jeśli umysł mówi tak, nawet jeśli druga strona naciska, nawet jeśli chwila kusi. Bo wie, każda relacja, która oddziela ją od samej siebie, nie jest tego warta. Nie targuje się już o swój spokój. Ta kobieta żyje w innym rytmie, podczas gdy świat wymaga pilności, ona pielęgnuje czas. Gdy inni próbują udowodnić swoją wartość, ona po prostu pozwala sobie być. I to proste, autentyczne bycie czyni ją tak wyjątkową, bo łatwo znaleźć ludzi, którzy chcą być kochani, ale rzadko spotyka się kogoś, kto jest tak połączony ze swoją własną istotą, że nie musi już o to prosić. Kiedy ta kobieta się pojawia, nawet w milczeniu, staje się lustrem. Lustrem dla braku głębi innych, dla ich emocjonalnego pośpiechu, dla tego, czego im brakuje, a co ona, niechcący, ujawnia samą swoją obecnością. Jej cisza to nie pustka, to odpowiedź. Odpowiedź, która mówi: nie jestem już dostępna dla tego, co mnie nie widzi. I ta odpowiedź, nawet niewypowiedziana, jest wyczuwalna. Bo ciało mówi, dusza woła. A kto jest wrażliwy, ten to usłyszy. Wielu mężczyzn odczyta tę ciszę jako brak zainteresowania, inni jako dumę. Ale ci, którzy są naprawdę gotowi na emocjonalny rozwój, rozpoznają, że ta cisza to szansa, wyjątkowa okazja, by spotkać kogoś, kto już uwolnił się od pustych pilności i teraz pragnie tylko prawdy. Kobieta, która milczy z miłości do siebie, nie chce gierek, fantazji, oklasków. Chce połączenia, to takie proste. Kogoś, kto nie ucieknie, gdy będzie głęboko. Kogoś, kto się nie schowa, gdy otworzy swoją duszę. Ta kobieta jest zmęczona miłościami, które sprawiały, że wątpiła w siebie. Teraz szuka połączeń, które pozwolą jej rozkwitnąć i to zmienia wszystko. Bo kiedy zrozumie, że może być szczęśliwa bez zależności od aprobaty innych, zaczyna naprawdę żyć. A gdy kobieta naprawdę żyje, staje się nasionem zmiany, gdziekolwiek się pojawi. Nie musi podnosić głosu, jej energia mówi za nią. Cisza tej kobiety to portal, przestrzeń, do której inni mogą wejść, jeśli się odważą. Ale niewielu to robi, bo w tej przestrzeni nie ma masek. Tam wszystko jest widoczne, odczuwalne, obnażone, poszane i nie każdy jest gotowy na taką emocjonalną nagość. Ale ci, którzy są, nigdy nie zapomną tego, co tam znaleźli. Bo ta cisza to nie nieobecność, lecz skoncentrowana obecność. Nosi w sobie cały wszechświat, historie, blizny, śmiech, upadki, nowe początki. Wszystko to wibruje w jej energii, zwłaszcza gdy milczy, bo w ciszy tańczy dusza, spojrzenie odkrywa, skóra mówi, wibracja się rozszerza. Jeśli mężczyzna jest wystarczająco wrażliwy, by to poczuć, zrozumie, nawet jeśli nie potrafi tego wyjaśnić.
To, co najbardziej zmieniło tę kobietę, to to, że przestała przekonywać. Teraz zaprasza. Zaprasza, by zbliżyć się z prawdą, pozostać z intencją, zatrzymać się z obecnością. A jeśli to się nie wydarzy, nie prosi. Tworzy przestrzeń. Dla siebie, dla nowego, dla tego, co wibruje na tej samej częstotliwości. I właśnie tam mężczyzna czuje różnicę. Jest przyzwyczajony do kobiet, które żądają, pytają, naciskają, ale ta kobieta nie żąda, zaprasza i mimo to nie godzi się na półśrodki. Nie z chłodu, ale z miłości. Miłości do własnego serca, własnego milczenia, własnej drogi. Kto kocha w ten sposób, zostawia ślady, których czas nie może wymazać. Gdy się oddala, nie robi tego, by karać, ale by chronić. A jeśli czuje się ją nawet z daleka, to dlatego, że jej obecność zapuściła korzenie. Głębokie korzenie, zasadzone nie w gestach czy słowach, ale w czymś większym. W cichej energii osoby, która jest pełna, nawet bez gwarancji. Cisza tej kobiety jest teraz jej największym królestwem. Tam słyszy siebie, tam rozumie, co naprawdę się liczy. Przede wszystkim przestała naprawiać to, co nigdy nie było jej. Nie musi już nikogo przekonywać, wie, co nosi w sobie. A ta pewność jest tak rzadka, że często budzi niepokój. Bo żyjemy w świecie, w którym kobiety muszą stale udowadniać, że są wystarczające. Wystarczająco słodkie, silne, mądre, piękne, godne miłości, interesujące. Ale ta kobieta nie gra już w tę grę. Wie, że im bardziej próbuje coś udowodnić, tym bardziej oddala się od siebie. Teraz idzie lekko, nie rywalizuje, po prostu jest. I to jest to, czego on nie potrafi zapomnieć. Bo ona się nie wystawiała, nie błagała, nie tłumaczyła, nie prosiła o miejsce, po prostu istniała. To pełne, ciche i niezachwiane istnienie staje się echem, emocjonalnym rezonansem, wspomnieniem, śladem, który zostaje, nawet gdy wszystko wydaje się zakończone. CarlJung powiedział, że to, co nieświadome, objawia się w naszym życiu jako los. A kiedy kobieta się budzi, przestaje być przeznaczeniem dla innych i zaczyna wybierać własne. Nie podąża już za powtarzającymi się schematami, nie akceptuje już połowicznych miłości. Rozpoznaje, kiedy inni nie są gotowi i nie próbuje już nikogo zmuszać do przebudzenia. Nie chce już ratować, ani być ratowaną. Idzie z tymi, którzy też idą, nie wyprzedza już innych i nie niesie ich na swoich barkach. Nie prosi już nikogo, by przyszedł, bo jest kompletna sama, a ta emocjonalna niezależność jest potężna. Nie w sensie dominacji, lecz obecności. Staje się kobietą, która mówi wszystko bez słów, zmienia otoczenie bez hałasu, przyciąga bez prób uwodzenia, bo jej wibracja mówi sama za siebie. Ci, którzy są w harmonii, zbliżają się. Ci, którzy nie są, pasej, odchodzą sami, bez imieki.
Bez bólu, bez walki, jedynie z świadomością, że nie wszystko musi trwać dalej. Nie każda historia musi mieć przyszłość. Niektóre istnieją tylko po to, by nauczyć cię bardziej kochać siebie. Ta kobieta nie zaprzecza swoim uczuciom, pozwala sobie czuć, płakać, tęsknić, ale już się nie topi, już się nie gubi, by ratować innych. Patrzy bólowi w oczy i pyta, po co przyszedłeś, co chcesz mi pokazać? I tam, pomiędzy łzami, odnajduje siebie. Swoją siłę, swoje światło, swoją głębię. Zawsze wraca, ale inaczej, pełniejsza, silniejsza, bardziej sobą. I właśnie dlatego on jej nie zapomina, bo tego, co mu dała, nie znalazł nigdzie indziej. Może szukał w innych twarzach, ciałach, głosach, ale zawsze czegoś brakowało. To nie było jej ciało, to była jej dusza, przestrzeń, którą tworzyła, bezpieczeństwo, które emanowała, spojrzenie, które nawet w ciszy mówiło: widzę cię. A kiedy kobieta widzi mężczyznę w ten sposób, on nigdy więcej nie czuje się tak samo widziany. Nawet jeśli nie potrafi tego wyjaśnić, nawet jeśli ucieka, nawet jeśli zaprzecza, jego podświadomość przechowuje to jak kod, który tylko ona rozszyfrowała. Ale ta kobieta się nie trzyma. Wie, że nie chodzi o to, by być niezapomnianą, lecz autentyczną. Jeśli ktoś ją pamięta, dobrze, jeśli nie, też dobrze. Nie żyje dla spojrzeń innych, ale by być wierną swojej własnej istocie. Wolność, którą osiągnęła, ma swoją cenę. Nie każdy zniesie światło, które w sobie niesie, nie każdy zostaje. Ale już nie zamienia swojego światła na towarzystwo. Nauczyła się być sama i już nie czuje się samotna. Dla mężczyzny, który zawsze miał kontrolę nad swoimi więziami, to niepokojące. Bo zdaje sobie sprawę, że nie może manipulować tym, co od niego nie zależy. I zauważa, że tego, co stracił, nie da się kupić nigdzie. Ta kobieta, która kiedyś ustępowała, teraz wybiera. Która kiedyś prosiła, teraz obserwuje. Która kiedyś tolerowała, teraz milczy. A to milczenie nie jest obojętnością, ta? To troska o siebie. Pokój, miłość własna w najczystszej postaci. Nie krzyczy się, nie naucza, po prostu się czuje. Kto chce, poczuje. Kto nie, pójdzie dalej. Tak żyje. Z twardo stąpającymi stopami, wolnym sercem i otwartą duszą. Nie dla każdego, lecz dla prawdy. A gdy ktoś się do niej tak zbliża, ona to wie. Bo teraz bardziej niż kiedykolwiek ufa swojej intuicji. To zaufanie jest fundamentem wszystkiego, bo już nie wątpi w to, co czuje, a to samo w sobie jest wyzwoleniem. Kobieta, która doprowadza go do szaleństwa nawet w ciszy, nie ma formuł, ma prawdy. I dlatego nawet jeśli czas mija, życie toczy się dalej, przychodzą inne imiona. Ona zostaje, nie z przywiązania, lecz dlatego, że jej energia nie przemija. Jej pamięć jest silna, jej miłość, kiedy ją daje, niesie w sobie coś pradawnego i męska podświadomość to wie, czuje, zachowuje. Nie chciała być zapamiętana, po prostu była.
I tego nikt jej nie odbierze. Jeśli ta cisza jest też twoja, jeśli nosisz w sobie historie, które nigdy nie zostały opowiedziane, jeśli kochałaś w ciszy lub odeszłaś bez krzyku, to jest twoje miejsce. Tutaj każde słowo jest pisane duszą, a każda cisza jest czczona z miłością. Bo kiedy kobieta świadomie milczy, zmienia wszystko wokół siebie. A kiedy odnajduje siebie, nigdy więcej nie zgadza się być tylko połową. Jesteśmy połączeni od duszy do duszy.